W zespole szkół numer dwa na Blichu trwają dzisiaj dni otwarte. Proszę powiedzieć, od września, jakie są zamiary wasze, jakie klasy chcecie uruchomić, jak ten nabór będzie wyglądał w tym roku?
Zachęcamy naszych uczniów do zainteresowania, absolwentów oczywiście klas ósmych, zachęcamy do zainteresowania się naszą ofertą edukacyjną. Tradycyjnie mamy w swojej ofercie zarówno kierunki związane z rolnictwem, jak i kierunki dookoła rolnicze, a także kierunki, które cieszyły się w ostatnim czasie dużą popularnością. Są to kierunki informatyczne. I tak po kolei, gdybym miał wymienić, to jest to technik programista, najnowszy kierunek, który dwa lata temu został uruchomiony na Blichu i cieszy się ogromną popularnością wśród młodzieży. Utrwalony już dłuższy czas i również cieszący się dużym zainteresowaniem technik informatyk. Jest technik logistyk, technik żywienia i usług gastronomicznych, technik technologii żywności, technik agrobiznesu, technik mechanizacji rolnictwa i agrotroniki oraz branżowa szkoła pierwszego stopnia mechanik operator pojazdów i maszyn rolniczych. I muszę powiedzieć, że każdy z tych kierunków oferuje w swoim atrakcyjnym programie zarówno uprawnienia o charakterze rolniczym i takie uprawnienia nadaje na przykład technik agrobiznesu, uprawnienia rolnicze nadaje technik mechanizacji rolnictwa i agrotroniki i również mechanik operator pojazdów i maszyn rolniczych. I są kierunki cieszące się dużym wzięciem na rynku, kierunki gastronomiczne, które oprócz takiego prostego zainteresowania czy realizacji programu oferują dodatkowe zajęcia w postaci kółka żywieniowego, w postaci dodatkowych uprawnień, na przykład baristy czy innych. Oferujemy w technikum logistycznym na przykład naukę jazdy wózkiem widłowym, również dodatkowe uprawnienia realizujemy w ramach technika mechanizacji rolnictwa. Tutaj taki technik ma uprawnienia zarówno do kierowania pojazdami, czyli samochodowymi, kategoria B, jak również ciągnikiem, kategoria T. Również absolwenci tego kierunku uczą się obsługi kombajnu i mają uprawnienia do obsługi kombajnu zbożowego. Dodatkowe.
Wtrącę teraz.
Mhm.
Byliśmy, przeszliśmy przez szkołę, odwiedziliśmy wiele pracowni. Ja tylko chciałem spytać, szkoła chyba bardzo się zmieniła, <clears throat> pozyskuje bardzo dużo środków, bardzo staje się taka nowoczesna, jest na czasie właściwie, prawda? To się daje odczuć, chodząc po pracowniach, że i pracownie te, gdzie jest programowanie, jak informatyczne, one są wszystkie wyposażone w, na, w, na, w bardzo nowoczesny sprzęt, tak samo i mechanizacja rolnictwa.
Pozyskujecie bardzo dużo pieniędzy, żeby uczniowie mieli zapewnioną odpowiednią, odpowiedni poziom edukacji, prawda?
Tak, oczywiście realizujemy wiele projektów i to pozyskujemy te pieniądze z różnych źródeł. Jest to, są to projekty, które wykorzystują pieniądze z Unii Europejskiej, z Europejskiego Funduszu Społecznego. Są to projekty Erasmus, projekty wyjazdowe, projekty Power, gdzie młodzież może uzyskać dodatkowe doświadczenia, a jednocześnie taka wymiana młodzieży, na przykład z Grecją, z Litwą. Przygotowujemy również wyjazdy do innych państw. Mamy tutaj atrakcyjne kształcenie w kierunku zdobywania dodatkowych uprawnień. Również z takich projektów doposażamy się, na przykład w ostatnim czasie z ostatniego projektu zakupiliśmy nowoczesny rozsiewacz nawozów. Z wcześniejszego projektu był kupiony nowoczesny ciągnik Kubota sterowany z, z użyciem sygnału G P S, ale również dla każdego kierunku staramy się pozyskać jak najnowsze sprzęty. Doposażamy kierunek programisty, doposażamy kierunek informatyka, mamy drukarki trzy D, mamy nowoczesne komputery, mamy wyposażenie w gastronomii nowoczesne, więc tutaj każdy projekt, który realizujemy, jest powiązany zarówno ze zdobywaniem dodatkowych doświadczeń, dodatkowych kwalifikacji, ale również staramy się wyposażyć w sprzęt, więc doposażenie sprzętowe jest bardzo, bardzo duże. Od kilku lat wyposażamy bazę sportową. Jest w tej chwili uruchomione nowoczesne boisko wielofunkcyjne. Jest siłownia zewnętrzna, która wchodzi w skład tak zwanej otwartej strefy, otwartej strefy aktywności. Oprócz tej strefy siłowni jest to strefa street workout i strefa relaksu. Realizujemy projekty z, ze środków również Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. Jest to projekt nowoczesnej pracowni ekologicznej. Jest, jest to tutaj plenerowa altana z wieloma nasadzeniami, dzięki której młodzież może na bieżąco poznawać te rośliny i, i spędzać w cieplejszych miesiącach czas, jednocześnie prowadzić zajęcia w plenerze i wiele innych. Więc są to działania zarówno o charakterze czysto edukacyjnym, jak i działania upiększające. W tej chwili jesteśmy w fazie zakończenia projektu ocieplenia, docieplenia budynku A, gdzie tutaj nastąpiła wymiana kompleksowa okien, wymiana dachu, powstała nowa elewacja, powstają w tej chwili nowe, nowe chodniki łączące poszczególne budynki, zazieleniamy ter-, teren, więc można powiedzieć, uczeń czuje się niemalże w naszej szkole jak w parku. Więc <laughs> tutaj to nowoczesne, nowoczesne wyposażenie, o które bardzo dbamy. Dbamy również o dokształcanie Wielokierunkowe, więc oferujemy również ofertę z dofinansowaniem dla nauczycieli. Jeśli chcą tylko zdobywać dodatkowe uprawnienia, to również dofinansowujemy ich szkolenia. Chcemy, żebyśmy mieli nowoczesną kadrę, dobrze wyedukowaną, doświadczoną, a jednocześnie, żeby nasza oferta nie tylko była szeroka, ale atrakcyjna dla ósmoklasistów. I co widzimy zresztą w dniu dzisiejszym, zainteresowanie jest ogromne naszą szkołą i myślę, że to przełoży się na nabór.
Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo.